Przypomnę, Karkonosze Jelenia Góra podejmują Kuźnię Jawor. Przypominam również, że dzisiejsze spotkanie poprowadzą sędziowie z Wałbrzycha, sędzia główny to Sylwester Mendel, sędzia asystent pierwszy Dariusz Szylar, sędzia asystent drugi Dariusz Szop. Tak wygląda skład sędziowski dzisiejszego spotkania. Minimalnie. Dla Kuźni Jawor.
Za nami inauguracja rundy wiosennej w Jeleniej Górze. Chyba nie takiego wyniku pan oczekiwał.
No na pewno jestem rozczarowany, szczególnie wynikom, wynikiem tego meczu, bo postawą zawodników, chęcią zawodników do wygrania, to nie jestem rozczarowany, starali się, ale widać, że w grze zawodników jest jeszcze nerwowość, trochę słaby, słabiej jeszcze operują piłką. Ciężkie warunki mieliśmy do tych przygotowań. Praktycznie rzecz biorąc, jeszcze w tym tygodniu murawa była zaśnieżona, spadło ileś tam śniegu. No i widać, że brakuje jeszcze takiej dokładności w graniu. Bardzo zawodnicy byli zmobilizowani na ten mecz. Niby w sparingach z Kuźnią wygrywamy i to wysoko, natomiast w meczu mistrzowskim tam przegraliśmy, tu zremisowaliśmy. Po prostu brakło nam takiego tego przysłowiowej kropki na D. Sytuacji było kilka, no zawsze gdzieś, gdzieś czegoś brakowało, albo dokładniejszego uderzenia, albo dokładniejszego podania, albo zawodnicy gości gdzieś wybili piłkę, albo zblokowali strzał, czy nawet w ostatniej akcji meczu, kiedy już wydawało się, że piłka wpadnie do bramki po takim zamieszaniu podbramkowym, to jak z podziemi wyrósł zawodnik i wybił piłkę.
Co powie pan o pracy sędziego dzisiaj, bo wielu kibiców uważało, że, że nie, nie, nie faworyzował jeleniogórskiego zespołu.
A nie będę komentował to. Wydaje, wydaje mi się, że po prostu no, też są sędziowie na początku rundy i, i popełniają jakieś drobne błędy. Ja myślę, że nie wypaczył wyniku spotkania. Nie, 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 nie uważam, żeby jakieś tam kardynalne błędy zrobił, no ale kilka razy na pewno zawodnicy moi mieli pretensje co do sędziowania.
Zobaczyliśmy dzisiaj dwóch zawodników nowych, Lapina i Bursztę. Jak ocenia pan ich występ?
Znaczy Andrzej dołączy do nas w ostatnim okresie. Myślę, że nominalnie to jest zawodnik, który może bardziej by był przydatny dla zespołu w środku pola, jako defensywny pomocnik albo może środkowy obrońca. Natomiast no, dzisiaj nie miałem dwóch zawodników, nie miałem Tobiasza Kuźniewskiego i, i nie miałem Marka Wawrzyniaka i, i trochę tak sztukowałem. No, generalnie rzecz biorąc, no, to musi się trochę dotrzeć, za krótko przebywa, no ale pozytywnie. Natomiast Daniel Burszta troszkę mnie dzisiaj rozczarował. Tego chłopaka stać jest na lepszą grę. Widać, że psychicznie trochę nie wytrzymał tego ciśnienia. Tutaj po raz pierwszy przed publicznością jeleniogórską. Chciał się pokazać jak z najlepszej strony, ale wiem, że stać jest go na lepszą, na lepszą grę.
Jeszcze tylko krótkie pytanko odnośnie akcji koszulkowej, którą dzisiaj zorganizowali piłkarze. Popiera pan ich protest?
Znaczy no, zawodnicy, zawodnicy są rozczarowani tą sytuacją, która jest w mieście.
Jeżeli można nazwać to protestem oczywiście.
Nie ukrywam, że były jakieś obietnice ze strony zarządu na uregulowanie pewnych zaległości, które są w stosunku do zawodników, ale nie tylko. I, i, i na razie no jakoś ciężko, ciężko to wszystko idzie, mijają kolejne tygodnie, to ma być w tym tygodniu we wtorek już jest tych, znowu już to nie miesiące niż tygodnie. No i zawodnicy po prostu no, dali wyraz swojemu temu niezadowoleniu. Natomiast no, zabrakło oprócz tego jeszcze tego wyniku, żeby, żeby ten wynik na boisku był zwycięstwo.
Dziękuję.
Proszę.
No, Łukasz, chyba nie takiej inauguracji spodziewaliście się przy Złotniczej.
No raczej nie, miało być pierwsze zwycięstwo. Chcieliśmy udowodnić prezydentowi i władzom miasta, że nam się to należy wszystko, co robimy.
No właśnie.
Pracujemy ciężko na treningach, staramy się tak samo jak i wszyscy, a po prostu nie odwdzięczają się tym samym na przykład co mają piłkarki, koszykarki, już wiadomo, nie chcemy mieć tyle co oni, ale to co było obiecane. Dlatego nie ma.
E, skąd pomysł z koszulkami? Czyja to inicjatywa? Sami zorganizowaliście tam akcję?
Tak, tak, to wszyscy żeśmy się jakoś do kupy pozbierali i żeśmy to ustalili wszyscy, rada, rada cała drużyny i ogólnie cała drużyna.
E, na meczu w Świebodzicach będziecie to powtarzać, czy, czy to jednorazowa akcja?
Nie, myślę, że to jest tylko jednorazowo, że jedziemy do Świebodzic na pewno po trzy punkty, już chcemy zmazać tą plamę i udowodnić prezydentowi i władzom miasta, że nam to się należy.
Dziękuję.
Dziękuję.